Witajcie, tym razem jesteśmy w opuszczonym ośrodku wczasowym. Ośrodek nie funkcjonuje około dziesięciu lat. Od dwa tysiące czternastego roku był na sprzedaż za prawie trzy miliony złotych. E, ośrodek mieścił kiedyś ponad dziewięćdziesiąt gości i jest położony na wysokości osiemset siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza i jest najwyższy w miejscu, w którym się znajdujemy. Miejsca nie podam, ponieważ kiedyś to był bardzo ładny ośrodek, ale byli tacy wielcy urbexowicze, którzy tutaj byli, wszystko pokazali i dali dokładny adres, czyli miasto i nazwę ośrodka. No i teraz jest pobojowisko, które zobaczycie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Tak więc jesteśmy w opuszczonym ośrodku wczasowym. Już widzimy jakieś dokumenty. Jest to totalny syf zrobiony przez chuliganów. Inaczej tego nie nazwę. Jesteśmy w ogóle teraz na pierwszym piętrze, ale zejdziemy na dół. Półki, nie półki. Pourwane. Wszystko poniszczone. Tutaj mamy główne drzwi, tu była recepcja. Tutaj mamy o talerze jeszcze. To jak widzicie jest dosłownie Saigon. Szkło wszędzie potłuczone. I tutaj była główna recepcja. Tutaj nie wiem, jakaś szatnia chyba. Stara szafa. Tutaj. A, już wiem dlaczego tutaj wszystko poryte. Kable pozabierane, miedziucha tak zwana. Złomiarze tutaj byli. Widzicie, recepcja. Wszystko leci, zobaczcie ten sufit. Tutaj była jadalnia. Duże, przestronne pomieszczenie z widokiem na góry. Na razie już tutaj nic nie zostało. Nawet boazeria jest brana, chyba zabierana przez tubylców do palenia. Tutaj mamy drzwi wyjściowe. A tędy idziemy do pomieszczeń kuchennych. Czyli półeczki. Tutaj kolejne półeczki. Tutaj spiżarnia. No tak jakieś była herbata, keczupki, słoiki. A tutaj co mamy? A tutaj mamy kuchnię. Tutaj gotowano mnóstwo jedzenia. Niestety kuchnia też zniszczona, zdewastowana. I tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy... O, drzwi główne zamknięte, o dziwo.
Tu jeszcze jest kalendarz z dwa tysiące dziewiątego roku. Pewnie do dwa tysiące dziewiątego obiekt jeszcze działał. Tutaj mamy, ile talerzy znajdowało się. Talerzy białych było sto cztery. Więc wiadomo, skąd tyle półek. No gdzieś to wszystko trzeba było pomieścić. Dalsza część pomieszczenia. Nie wiem, tu bardziej chyba były rzeczy takie robocze. Tak jak widzimy, straszny Saigon, dużo rupieci, schody. Tutaj pewnie śmieci były. Tutaj pewnie jakiś magazyn musiał tak to być. Jak widzimy, takie właśnie stare szafy. Stół, kłodawska kamienna. No, trzeba uważać pod nogi. Jakieś dokumenty. Tutaj kolejne dokumenty. Tu jakieś regały były, ale powywracane wszystko. Tu też jakieś dokumenty, szkła. Czyli tutaj były magazyny. O, narty nawet mamy. A tutaj wyjście tylnie, ubikacja. Wyjście tylnie na dwór. A teraz schodzimy jeszcze na dół, najniżej jak się da. No dziwo, tu sufit się zachował, chociaż ściany widać, że pękają od zimna. Farby, cegły. Tutaj rupieciarnia słoików. A, tutaj była szatnia dla pracowników na dole. Toaleta. Tutaj jakieś rzeczy, schowki. Oczywiście szyba wybita, jakby inaczej. O, tu kolejny magazyn. Tutaj trzymano musztardy. Musztarda Rolewski. Tu prywatne. Taki pusty magazyn. Tutaj puste pomieszczenie. I tutaj kolejne jakieś szatnie, magazyny, o, opony. Prawy przód, prawy tył. Tutaj był schowek na ziemniaki, dlatego jest dużo worków. O, pełno pyrków tu kiedyś było. Jesteśmy na pierwszym piętrze, gdzie znajdują się pokoje. Budynek ma trzy kondygnacje, trzy piętra z pokojami.
Pokoje wyglądały tak, jakieś półeczki, w półeczkach był zlew. Tutaj było światło i można było ręce umyć. Pokoje były dwa, trzy, cztery, a nawet pięcioosobowe. Jak znalazłem oferty w internecie hotelu, to za dobę płaciło się od dwudziestu do czterdziestu złotych, a później od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu. Tutaj akurat mamy bibliotekę. Kiedyś tu było więcej książek, ale niestety ludzie pozabierali o dokumenty, mapy, puzzle. Teraz to wszystko się nadaje na śmietnik. Tu, tu jakieś biuro chyba było, taka kanapa, też pełno dokumentów. Tutaj chyba był stół do ping-ponga. Widzimy, jak podłoga tutaj od zimna uniosła się. No i szyby powybijane. Zobaczcie, jaki tu jest Saigon. Jak to wszystko jest poniszczone. Tapety pozrywane. Łazienki. Umywalka. O, pisuary całe, o dziwo. No i tutaj też toaleta cała. Tu też i wiele razy skorzystana. Tutaj był schowek na firanki, pościele i tak dalej. Kiedyś tutaj było wszystko poukładane. O, mamy trochę zostawionych na górze. Ale teraz wszystko jest porozwalane. O, dywany nawet jakieś. Cała półka poprzewracana. Poduszki. Tak to wygląda. Tutaj mamy żarówki. O, tutaj mamy chyba pokój czteroosobowy. Myślę, że tutaj było jedno łóżko, drugie, trzecie, czwarte. O, zlewu nie ma. Dobra, zlew był tutaj, z drugiej strony. I tak to wyglądało. Ładne widoki na góry. W końcu były prysznice. O, dwa prysznice. W pokoju nie było łazienek. Hotel działał od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego któregoś, chociaż w internecie pierwsze zdjęcia widziałem od tysiąc dziewięćset pierwszego roku, czyli hotel przeżył pierwszą i drugą wojnę światową. Drugie piętro, inne tapety. Dzisiaj słonecznie to jasno. Ktoś chyba chciał to zabrać i źle spakował. O, pokoje, półeczka, jedno łóżko, drugie, trzecie. Y, tutaj pewnie był też zlew. No i widoki. No kurczę, powiem wam, że najwyższy budynek w mieście, gdzie jestem. No i widoki są piękne. Tutaj toaleta, kolejny pokój, toaleta albo łazienka, kolejny pokój. O. Kolejny pokój, chociaż tutaj jakby bezdomny już sobie pomieszkiwał. Znaczy bym się nie dziwił, jakby to jakiś bezdomny mieszkał, bo łóżka są, kołdry są, poduszki są.
Tu prysznice, ale piętro wyżej nie ma co wchodzić pod prysznic. I pufa. Najczęściej pokoje były trzyosobowe, jedno, drugie, trzecie łóżko, umywalka i szafa na rzecz. No i balkonik z tarasem. Tutaj widzimy, mieliśmy plastik na taras, nie chcę więcej pokazać, żeby nie zdradzać miejsca. Ostatnie piętro. Widzimy, grzyb już wchodzi. Zobaczycie, jakie ładne są widoki z ostatniego piętra. Tutaj nadal pokoje trzyosobowe. Toaleta. Pokój. Czy takie pokoje cztero- czy pięcioosobowe były rzadkie? Tutaj mamy dwuosobowy pokój. I tutaj, żeby mógł jakiś bezdomny spać, bo widzimy kołdrę, nawet dwie, poduszka i widoki w góry. Pistolet na wodę. Tutaj zrywane panele. Kolejny trzyosobowy pokój, tu taki mniejszy pokój. O, tu jakieś nowsze łóżko nawet. Tu łazienka, do której nie wchodzimy, bo zawala się. Podłoga. No i tu taki pokoik, no tu był trzyosobowy pokój. Wszędzie te umywalki w szafie. Ale widoki, powiem wam, że obłędne. Tu kolejny trzyosobowy pokój. O, jak ładnie kołdra ułożona. Tu mamy pomieszczenie prawdopodobnie, w którym mieszkał właściciel albo właściciele. Tu mieli swój pokój. To widać, że taka część mieszkalna. Tu była kuchnia. Lodówka i tak dalej. A tutaj była łazienka, czyli toaleta, umywalka, wanna. I albo tu mieszkali właściciele, albo tu po prostu był apartament tak zwany, bo to jedyny taki pokój w całym hotelu. Wejście na dach, które zamknąłem, ponieważ padał śnieg. Były osoby, które wchodziły, ale ciężko było im zamknąć, ja to zamknąłem. Jakoś tam to zabezpieczyłem. Chociaż tyle. Halo?
Y, Dzień dobry, odzwaniam.
Dzień dobry, bo ja znalazłem ten numer w internecie i miałem takie pytanko odnośnie hotelu. Dlaczego on jest nieczynny?
Mm, A ma pan pytanko do mnie, że dlaczego jest nieczynny?
Tak, bo, bo, bo właśnie w hotelu, gdzie tam szukałem informacji w internecie, znalazłem ten numer.
To bardzo dobrze, pan znalazł numer nieczynny, bo na razie czeka remont i dlatego jest nieczynny.
Aha, no.
Jeżeli pana to interesuje, tak.
Bo ja się akurat zajmuję takimi opuszczonymi miejscami i tak przy- przypadkiem wczoraj e, byłem obok miejscu dosyć popularnym i tak mówię, opuszczony budynek i tak informacji. Zerknąłem na hotel, no niestety tak kiepski stan.
Bardzo kiepski, wie pan, jak coś jest z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku, to musi mieć kiepski. Jeżeli jest nieużywany tyle lat, to będzie jeszcze bardziej kiepski. Tak jak ze zdrowiem pana, moim. Im starsi, tym jesteśmy kiepści.
No wiadomo. Ale to pani jest hotel, tak? Pani jest właścicielką?
A z kim mam przyjemność, że pan zadaje pytanie, tak?
Łukasz Brzozowski, e, twórca internetowy bardziej, żaden dziennikarz.
Okej. Nie, to mi to nie przeszkadza. Twórca internetowy i pan pisze o starych obiektach, które po prostu...
O, opuszczonych, tak, takie właśnie z historią miejscach.
Tak jest, tak jest. Znaczy historia jest bardzo ładna, ale teraz będzie jeszcze ładniejsza, bo będzie coś, może trzeba go trochę odremontować. Myślę, żeby pan również nie chciał przyjechać do starych po, po P R L-owskich, a nawet z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku warunkach, które nie są wyremontowane, przystosowane, bo wie pan, fajnie się pisze, jak się ma w domu cieplutko, milutko i po-, prosto ścianę.
Aha.
A jak coś jest już nie halo, wie pan, i, i zaczyna, e, gnić, psuć i tak dalej, to po prostu jest wtedy, no wiadomo, musi czekać na swoją kolej, aż się naprawi to. I tak to wygląda w życiu.
No.
Także jak jesteśmy chorzy, idziemy do lekarza, prawda?
Tak, tak, tak. Szkoda, że po prostu tutaj y, no, wandale tak e, zdewastowali to miejsce tak naprawdę.
No właśnie. Bardzo zdewastowali. No nie mam na to wpływu, bo co zrobimy i zabezpieczymy, to następna grupa. Także to tylko świadczy o ludziach po prostu, jaki brak szacunku do, do czyjejś własności.
No tak, bo to jest e, pani własność. A jakoś można się umówić na jakąś, e, jakąś taką historię do kamery, żeby powiedzieć czy coś, czy...
Nie, nie ma takiej potrzeby.
A, nie ma takiej potrzeby.
Nie ma potrzeby, wie pan.
Czyli po prostu hotel teraz czeka, aż y, będzie remont i ruszy znowu.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Dobrze.
Także czeka na swoje znowuż świetlane, e, chwile.
A jeszcze mam takie pytanko, bo też w internecie nie znalazłem. Ile on lat już jest nieczynny?
Po ile lat nie czy? No już troszeczkę, z piętnaście, dwanaście.
U, dwanaście lat. Hmm, no szkoda, szkoda. No dobra, to ja ży...
Myślę, tak, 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 takie jest życie po prostu.
I po prostu został zamknięty, bo już y, nowe czasy wchodziły, a...
Nie spełniał, nie, nie, nie spełniał warunki bezpieczeństwa, wie pan, jesteśmy ludźmi świadomymi i po prostu jeżeli coś nie spełnia warunków bezpieczeństwa i coś jest stare i może grozić, że pan przyjedzie na wypoczynek i naraz po prostu coś się panu zawali na głowę, to ja nie mogę na, brać taką odpowiedzialność.
Aha. No, zrozumiem.
Jeżeli pan gdziekolwiek jedzie, to pan ma tą nadzieję, że ośrodek jest tak przygotowany, że pan spokojnie się budzi rano o poranku i wita dobrze, a nie, że budzi się rano i na przykład ma pan sufit na głowie.
Także tutaj trzeba, są, wie pan, medal zawsze ma dwie strony i jeżeli są ludzie świadomi i szanują drugiego człowieka, to na taką bombę po prostu nie możemy sobie pozwolić.
No oczywiście.
A my jesteśmy bardzo świadomi i szanujemy pana i innych ludzi, drugiego człowieka i został zamknięty.
Rozumiem. No i super, że się dowiedziałem chociaż historię tego, bo tak ciekawe miejsce, tak widziałem zdjęcia, jakieś tam...
Tak jest. Piękne miejsce, tak jest. Przeżył swoje bardzo cudowne chwile, łącznie ze stuosobowymi osoba, grupami karateków, którzy ćwiczyli pod nasze, bawili się i tak dalej. Nie tylko, ale to. Natomiast no, wszystko ma swoją czas i porę.
No. A jak był on przekazywany, jeszcze takie pytanko, z, z rodziny na rodzinę, czy tam po prostu ludzie kupowali go później od właścicieli poprzednich?
Eee, nie, nie, to, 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 to było po prostu yy, to różne dzieje, różne dzieje.
No, no tak, sto lat ponad, no to...
Yy, także a, yy, różne dzieje, a wcześniej należał, wiadomo, do rodziny niemieckiej.
Mhm. No dobra.
Jak ten rok jest tysiąc osiemset, powiedzmy dziewięćdziesiąty któryś, to musiał należeć do rodziny niemieckiej.
Dziękuję ślicznie. Aha. Niemiecki, no tak. No dobra, super, dziękuję ślicznie za informację.
Także wszystkiego dobrego i, i zawsze, żeby ten pozytyw widzieć, no tak jak mówię, ale w życiu się liczy człowiek, nie mury. I to jest najważniejsze.
No, liczę, że, że obiekt zostanie naprawiony, że kiedyś będę mógł tu przyjechać z dziećmi.
Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że to, że to nastąpi niebawem.
Dziękuję ślicznie. Dobrze, dziękuję ślicznie, do widzenia.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję, do widzenia.
Nie wiem, jak to oceniacie, ale no ciężko będzie to naprawić. No szkoda, że ludzie to zdewastowali, bo <laughs> jeśli to by był w takim stanie, jak został opuszczony, czyli dwanaście lat temu, czyli dwa tysiące dziewiąty rok, to nawet trzynaście lat temu, no to obiekt byłby łatwiej do, łatwiejszy do naprawienia. No teraz no stan surowy, czyli jakby tak zacząć od początku, mamy mury. Yy, Czyli nie wszystko stracone, można to naprawić. Więc jeśli materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i czekajcie na nowe filmy. Do następnego, cześć!